Mają od 15 do 17 lat i już realnie wpływają na otoczenie. Absolwenci Uniwersytetu Liderów pracowali nad konkretnymi rozwiązaniami dla Karkonoskiego Parku Narodowego oraz trzech nadleśnictw – Szklarska Poręba, Świeradów i Śnieżka.
Tutaj mogę zmienić przyszłość. Tak naprawdę.
To oni mają budować ten świat, z którego my będziemy korzystać, a oni budują go dla siebie. I ten eksperyment, który na razie w mikroskali, w małych obszarach będą realizować, może być dla nich ogromną kuźnią przyszłościową, może mieć wpływ na ich ścieżkę edukacyjną, ale również i na rozwój zawodowy.
Młodzież za pomocą metody Design Thinking, a także warsztatów terenowych przygotowała rozwiązania dotyczące przystosowania trasy na wodospad Kamieńczyka pod potrzeby osób z małymi dziećmi i osób z niepełnosprawnościami.
Dużo rzeczy mogliśmy poczuć na własnej skórze, ponieważ dostaliśmy wózki inwalidzkie. Mogliśmy na własnej skórze poczuć ciężar tej trasy.
Jestem pełna podziwu dla nich, bo mają niesamowite pomysły, niesamowitą charyzmę i niesamowitą chęć do tego, żeby pracować.
Bardzo dużą część motywacji właśnie dodaje to, że wiemy, że to faktycznie wpłyniemy na coś. Ta sama myśl, że możemy komuś pomóc, że mamy tą możliwość tego zaprojektowania i tego wprowadzenia w działanie, to jest taki, dodaje właśnie takiego kopa do pracy.
Kolejnym zagadnieniem, nad którym pracowali liderzy, było przystosowanie parku Izery Trzech Żywiołów pod potrzeby niepełnosprawnych.
Cieszę się, że tutaj jestem i cieszę się, że mogę pomóc, bo potem mogę wejść do tego ogrodu i pomyśleć, o, to ja z moim zespołem na przykład zrobiłam. Tutaj wstawiliśmy tą tabliczkę, tutaj tą i to jest bardzo dobra motywacja.
Nadleśnictwo Śnieżka potrzebowało promocji dla młodzieży tamtejszych atrakcji turystycznych. Praca w grupach była wyzwaniem, podkreślali młodzi ludzie.
Dzielimy się kompetencjami, po prostu pracujemy tak, aby wszystko poszło w takiej synergii zespołowej.
Największym zdziwieniem było to chyba, że wszyscy w momencie, kiedy się tak postawi ich i wszyscy są otwarci i koleżeńscy, to mogą niesamowite pomysły wejść.
Chciałbym, żeby oni byli nie tylko przedsiębiorcami, naukowcami, ale żeby mieli realny wpływ na to, co się dzieje. Czyli chciałbym, żeby zostali prezydentką, <laughs> prezydentem.
Gdzie się widzisz za 10 lat?
Będę ogólnie szedł w kierunku budowy startupów w branży marketingowej.
Wypracowane rozwiązania podczas maratonu twórczego myślenia zostaną zrealizowane w Karkonoszach i Górach Izerskich w przyszłym roku.